Chodź tutaj, Cypisku, bo dawno nie było z tobą filmu. Cypisek to kiedyś był taki łobuziak, taki dzikus, no. Nikt nie mógł do ciebie podejść. Typowy czarny, szalony kuc. Latałeś po łące jak poczochrany, jak to się mówi. I wtedy co? Pojawiła się ciocia Ola. Pojawiła się ciocia Ola. I zobaczcie, co zrobiła z Cypiska. <laughs> Zobaczcie, co ciocia Ola zrobiła z Cypiska. Fajnego, miłego kucyka. Trochę to zajęło czasu, tak? Najpierw stałeś miesiąc czasu w stajence, na marchewkach, na głaskaniu, na czesaniu. No. Później na takim specjalnym padoczku wylądowałeś, co tam stały takie źrebaczki małe. W kucykowym przedszkolu wylądowałeś. Tam spędziłeś trochę czasu. I teraz się zrobiłeś już taki miły. <laughs> Taki miły się zrobiłeś. Taki miły chłopczyk, tak? Ładny w ogóle jesteś. Ile ty masz? Z półtora roku pewnie. Pewnie masz z półtora roku. No właśnie, masz tutaj dużo kolegów, koleżanek. Tak? Cypisek jest śmieszny, bo się lubi trzymać z dużymi końmi. Przez dłuższy czas miał narzeczoną tutaj, taką dużą kobyłkę, co ma na imię Domina. Tak? Bo się, ona też stała tam kiedyś, <laughs> ale poczekajcie, bo nic nie mogę powiedzieć. Miałeś taką dziewczynę, Dominę. Teraz ona też gdzieś tutaj jest obok. O, tam jest, no. Ale już to chyba już nie jest taki romans jak kiedyś, że nie mogliście bez siebie żyć, co? Ej, konie, bo tutaj się kręci. Tutaj się, nie wiem, czy widzicie, a tu się kręci film. Tu się kręci film. Co, fryzura ci się nie podoba, trzeba poprawić tą fryzurkę, co? Tylko żebyś mi nie oskubał, bo i tak jestem już taki łysy trochę. <laughs> Kurczę, te konie są naprawdę. Ty, Kajka, to też jesteś Kalinka, nie Kajka, co ja mówię. Ty to też jesteś bardzo towarzyska, bardzo, bardzo jesteś towarzyska. Bardzo towarzyska jesteś, ale z tobą był niedawno film, patrzyłem na stronie. Był 30 stycznia nagrany z tobą film. Muszę chodzić tutaj i nagrywać filmy z konikami, z którymi dawno nie było filmów. Z tobą chyba dawno nie było, bo ty zawsze gdzieś tam w tle się kręcisz. Ale taki typowy film o tobie to chyba nie było go. W każdym razie widać, że oswajanie kucyków działa, że ciocia Ola jest bardzo dobra w tym. Z takiego dzikusa, co go nie mogło nawet się zbliżyć na 5 metrów, zrobiła taką przylepeczkę miłą. Taką przylepeczkę. <laughs> Taką miłą przylepeczkę i taką fajną przylepeczkę. Grubaska, zobaczcie, jaki jest ładny. No, jest piękny. Piękny, dziki trochę jest. No, dziki trochę jesteś, co, ale fajny. Troszkę jesteś taki dziki, ale w takim sensie, że jesteś taki energiczny. Że taki jesteś <laughs> energiczny, a nie tak się, a nie słaniasz się na nogach. Oj, oj. O.
Tak nie ma warunków do kręcenia filmów, bo konie chcą je zjeść. O, i Sówka, dawno ciebie nie było. <laughs> Dawno. Sowy dawno nie było na zdjęciach, co? No, Sówka zgrzeczniała ostatnio. Był dzień otwarty, nie skakała przez płot ani nic. Aż się wszyscy dziwili, dlaczego Sówka nie skacze przez płot. Dlaczego ta Sówka przez płot nie skacze? O. Tak się tu kręci film. <laughs> Tak się tu kręci filmy. Na stajni, na padokach. Ej, kto mi grzebie tu po kieszeniach? Kto mi grzebie? To jest tak, że jak jest dzień otwarty u nas, to później przez tydzień po tym dniu otwartym to konie chodzą i szukają po kieszeniach jedzenia, marchewek głównie. A później zapominają, jest później 2-3 tygodnie spokoju. Tak? A później znowu jest dzień otwarty i znowu osiołki, kucyki dziczeją, wariują. Przez tydzień czasu później po kieszeniach zaglądają. O, kurtki zjadają, proszę bardzo. <laughs> Ja nie mogę. Ty, czekaj, tu się kręci film. Tu się kręci film. Chcesz zobaczyć, jaki ten patrz, jaki fajny jest ten film. O, tu. No. Powystępuj trochę, bo tak bardzo chcesz. Powystępuj troszkę, no. Kalinka występuje sobie troszkę z tą miękką mordką. Kiedyś myślałem, że te koniki polskie to dzikusy są bardziej. Kto mi tam coś zabiera z kieszeni? Cypisek próbuje mi zabrać z kieszeni uwiąz. O. Tutaj Sówka próbuje mi podać nóżkę, widzę. Tak? Próbujesz mi nóżkę podać? Tak. No. Jak tu przychodzę, zawsze mam w jednej kieszeni uwiąz, w drugiej kieszeni drugi uwiąz, bo nie wiadomo, którego konia trzeba będzie zaraz łapać. Którego konia trzeba będzie zaraz łapać. No i Cypisku. Kto by pomyślał, że się do ciebie nie można było zbliżyć, a teraz się nie można do ciebie odbliżyć. Dobra, wstanę, bo zaraz mnie zdepczą te konie. No, tak może będzie lepiej. Proszę bardzo. Film. Sówka, Kalinka i Cypisek. On tu właściwie tak się trzyma z takimi większymi końmi, zobaczcie. To jego dziewczyna była, Dominika. To jego była dziewczyna, jest piękna, brązowa. No, Jacuś. No. No tak. Jesteś piękna. Piękna jesteś, piękna. Ale z tobą był niedawno film. Ale z tobą był niedawno film. Ciocia Ola już się w tobie zakochała też. Powiedziała, że chyba sobie zatrzyma ciebie. Powiedziała, że chyba sobie ciebie zatrzyma, ale później powiedziała, że w sumie nie wie, bo chciała wszystkie was zatrzymać. No.
Ej, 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 ej. Ej, bo porwiesz mi tą kurtkę, no już spokojnie, spokojnie. Nie przeganiamy się, bo tu nie ma marchewek. Nie przeganiamy się, bo tu nie ma marchewek. Pozdrawiamy Starego Polesia, życzymy miłego dnia.